Cześć, jestem Wiktoria i dziś pokażę Wam, jak wyglądają moje wizyty u Maxa, psa, który bardzo przeżywa rozłąkę ze swoją ukochaną opiekunką. Zawsze, gdy jego właścicielka wychodzi z domu, Max długo siedzi przy drzwiach i czeka. Widać, jak bardzo za nią tęskni. Dlatego staram się delikatnie odciągnąć go od tych myśli, siadam z nim na podłodze, głaszczę, mówię spokojnym głosem. Czasem Max przychodzi i kładzie się na moich nogach, próbując zasnąć. Zdarza się, że jeszcze kilka razy podbiega do drzwi, jakby chciał się upewnić, że nikt nie wrócił. Ale później już się rozluźnia, przychodzi na kanapę i kładzie głowę na moich kolanach. Zdarzają się też dni, kiedy ma dużo energii. Wtedy chce się bawić, przynosi zabawkę, a zaraz potem tuli się, jakby chciał powiedzieć: zostań ze mną jeszcze chwilę. Dla mnie najważniejsze jest, żeby Max czuł się bezpiecznie i nie był sam w tych trudnych dla niego momentach. Właśnie na tym polega opieka Alvis. Jesteśmy wtedy, kiedy opiekun nie może. Dajemy psu ciepło, obecność i spokój. Bo czasem wystarczy ktoś obok, żeby dzień był łatwiejszy.